Witajcie w kolejnym odcinku vloga. Pogromca Ograniczeń to vlog o tym, jak teoria ograniczeń pomaga firmom lepiej działać, lepiej zarządzać swoimi procesami. Dzisiaj opowiem Wam o ciekawym przypadku, kiedy jeden z moich klientów boryka się z takim problemem, iż ma konkretne przeświadczenie, że musi dostarczać najwyższą możliwą jakość. Na moje pytanie, czy ktoś zauważył i skarżył się, że jakość tego, co jest, jest nie do końca. On mówi, no nie, bo zawsze dostarczam najlepszą jakość. Okej. Jest to człowiek, który tworzy kursy online dostępne przez internet i jakiś czas temu wypuścił kurs, który nazwał wersją beta. Beta, czyli wersją nie do końca gotową, zrobioną. I okej, pojawiły się w nim jakieś zmiany w czasie. Niemniej jednak te zmiany polegały na tym, że poszerzył zakres materiałów, dodał jakieś bonusy, zwiększył. Czy nagrywał jeszcze raz yy, poszczególne lekcje? Nie, nie robił tego. Dołożył materiały, dołożył więcej bonusów i to wszystko. Z drugiej strony to, że oczekiwał najlepszej jakości, odbija się na nim samym. W bardzo prosty sposób. Po pierwsze, tworzenie tych kursów się przedłuża. Nagrywa coś jeszcze raz po to, żeby było naprawdę najlepszej jakości. Czyli my jako uczestnicy widzimy, że te kursy nie są najlepszej jakości? Być może. Być może jedna na dziesięć osób to zauważy. Być może ktoś nawet zwróci na to uwagę. Jeżeli chodzi o warstwę merytoryczną, te kursy nie mają zarzutu. I większość z tego, co on robi, a może nie większość, wszystko to, co robi, ma najwyższą jakość merytoryczną. Czy jakość techniczną ma również najwyższą? Myślę, że tak. Niemniej jednak, czy uczestnicy kursów byliby w stanie zauważyć, gdyby ta jakość była trochę niższa, ale nadal bardzo dobra? Takim określeniem, które mm, wydaje mi się dość ważne i pomaga przezwyciężyć prawo Parkinsona, to jest good enough, czyli wystarczająco dobrze. Prawo Parkinsona polega na tym, że staramy się coś doszlifować. Mimo że to jest zrobione, jeszcze poprawiamy. Napisaliśmy raport, coś jeszcze możemy poprawić. Mamy trochę czasu, to poprawmy. Prawo Parkinsona jest szczególnie groźne wtedy, kiedy pracujemy nad jakimś zadaniem i udało się nam zrobić szybciej, niż mieliśmy zaplanowany czas. Zdarza się. Statystycznie nawet bardzo często się zdarza. W praktyce jednak nie idziemy i nie zgłaszamy, chwalimy się. Skończyłem, skończyłem, gotowe mam. Co się stanie, jeżeli pójdziemy do kierownika i powiemy, że już jest skończone i gotowe przed terminem? Następne tego typu zadanie dostaniemy do zrobienia w krótszym terminie.
To oznacza, że będziemy się musieli bardziej sprężać. Być może tym razem się nam udało, być może wyszło. Nikt nam nie może zarzucić, że ciągle pracujemy nad zadaniem, jak jeszcze nie, nie upłynął czas, który mieliśmy przewidziany na to. Niestety ta skłonność dopracowywania powoduje też, że czasami wypuszcza, że marnujemy czas, który moglibyśmy przeznaczyć na coś innego, na robienie następnego zadania. Klienci by nie zauważyli. Ja robię pewien taki trik. W moich prezentacjach na szkoleniach bardzo często są jakieś literówki. Może nie bardzo często, zdarzają się jakieś literówki. Jeżeli uczestnicy to zauważą, to ja mówię, o świetnie, że zauważyliście. Specjalnie zostawiam jakieś błędy w moich prezentacjach, nie zmieniam ich, nie usuwam, one tu są, po to, żebyście je znaleźli. A wiecie po co? Po to, żebyście zobaczyli, iż nie mówię do was z najwyższego poziomu, najwyższego możliwego, żebyście zrozumieli, że jestem człowiekiem takim jak was i zdarza mi się popełniać błędy. Nie mogę być zbyt wielkim guru dla was. To samo dotyczy tego vloga. Ten vlog nie jest idealny technicznie. Ba, technicznie jest raczej słaby. Tak? Te wszystkie info, to w jaki sposób jest umieszczany na YouTubie, nie są najlepsze. Oczywiście pracuję nad tym, jak widzicie, prawdopodobnie jak widzicie, pojawiło się tło czarne, nie wiem, czy to dobry pomysł. Możecie śmiało komentować. Pojawiły się, pojawiło się oświetlenie, które hmm, dość, dość mocno wali po oczach, przepraszam za wyrażenie, ale tak się dzieje. Sprzęt, kamera, mikrofon. Dawajcie, dawajcie znać, jeżeli zauważycie, że coś technicznie można by poprawić. Na pewno ten vlog będzie coraz lepszy technicznie. Natomiast zrobione jest zawsze lepsze niż idealne, ale niedokończone. I z tym Was zostawiam. Powiedzcie, hmm, powiedzcie, czy jak działacie? Czy jesteście takimi perfekcjonistami, którzy dążą do lepszego rezultatu? Czy też staracie się robić good enough, wystarczająco dobrze? I jak zwykle czekam na Wasze komentarze, czekam na Wasze pytania pod, pod vlogiem, pod vlogiem. Być może coś będziecie chcieli dowiedzieć, być może coś odpowiedzieć. Dzięki serdeczne. Cześć.